Daszek. Edit, edit daszek i dwieście. I po chłopie masz.
No tak.
A co?
To pokaż jeszcze jakiegoś edita. Dawaj, dawaj, pokaż, pokaż coś. A pokażę.
To daj maca.
Dawaj niewidzialną. To masz matsa, dziesięć masz. I rób niewidzialną, dawaj. Pozdrawiam twoją niewidzialną, przed chwilą było osiem.
Kto, kto zepsuł?
Kto zepsuł?
Ej, była niewidzialna?
Nie wiem, ten Kidos pewnie.
A była niewidzialna?
Nie, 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 nie było, bo się zatrzymało na <laughs> osiem.
Halo?
Znaczy, y, tak, super, mhm, tak. Było, znaczy się, było, była niewidzialna, mhm, tak.
Dobra, robię jeszcze raz. <laughs> X D. Teraz się uda. Pokażę na to.
Co za chłop. Y, to wcale nie ja.
Kurwa.
<laughs>
Co za rudy śmieć jakiś. Co to za śmiech?
Tak, no.
Czego, czego masz taki słaby level?
Co? Bo ja mówię ci, że miałem przerwę, chłopie. Dociera coś jakby?
Co miałeś?
No takie pytanko.
Co to za płatawki masz trzy?
Mówiłem ci na samym początku, się zdziwiłem, że to się nie nazywa siorbane. Mówię ci, kurde chłopie, mam przerwę. Ty się mnie pytasz... Tam są chłopy?
A, dobra.
Czy co to było? Dziczek?
No, no chillu. Ja muszę amunicję do pompy.
<laughs> Dziczek na chillu, no raczej.
Tłumaczę się. No, ja znam chłopa.
Się pytam, dziczek? No na chillu. <laughs>
<laughs> Ja znam chłopa, co wilka norma- z wilkiem przegrał. Dobra, amunicja do pompy, nice.
No tak.
Ja idę na typeczków sobie. A robimy szybkiego winka.
Czy co?
Robimy szybkiego winka.
Można robić szybkiego winka, pewnie, że można robić.
Trzeba cię do znajdę dodam. Może.
Okej, potwierdzam ci zaproszonko. To sobie zagramy jeszcze jeden v jeden.
Co ty robisz?
Y, y, nic, znaczy, tak, super jest. Mhm. Oczywiście. Y, kamienna twarz.
Ja pierdolę. Super jest, co za chłop. Nie rozumiem twojego podejścia do życia, mordo.
Mm. Ja wiem, ja wiem.
Dobra, chodź ci pokażę, po jakie boksy.
Jestem piękny. Czej, bo tu... No nie pokazuj mi, jak się boksy robi, bo to chłopy są, idioto.
Chodź tu na chwilę.
Dobra, leży jeden, drugi mnie zabije. Bo mam loa.
Co to?
Tylko nie dednij, jak umiesz takie boksy dobre robić.
Gdzie oni są? A tam do mnie jeszcze wali, a teraz ja mam jak się zabudować. Bo ja mam loła. No dobra, dostałem bombę.
Dobra, ja to, ja to wykieruję, ja to wykieruję.
Dawaj, wykierujesz to. Dawaj, robisz to. Jak umiesz takie te boksy robić, to dawaj, wykierujesz to.
Daj mi tu. O, co jest? Nie mam moca.
O kurde, no co za pech! No, jakbyś był taki kozak, to byś sobie bez matsa poradził. No widzisz, no co za pech. No co za pech.
No. Chodź mam Miłanka, nie gadaj to.